Ja oczywiście nie wiem, jak będzie wyglądała sytuacja w Irlandii. Trzeba by jeszcze dokładniej przeanalizować orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego niemieckiego. On wcale nie jest taki prosty. To wcale nie jest takie proste. Oni formułują, mówiąc, że wprawdzie można ratyfikować, ale pod warunkiem, że się wprowadzi zupełnie nowe zapisy i nowe rozwiązania w konstytucji niemieckiej, takie, które państwo niemieckie faktycznie, że tak powiem, ponad tą strukturę postawią. O. To ja dziękuję, no to, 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 to wprawdzie się mówi podpiszemy, ale podpiszemy, że tak powiem, nie we własnym imieniu, bo nas to jakby przestaje dotyczyć. Prawda? My jesteśmy ponadto. Więc to jest pewien nowy fakt. Jeżeli do tego państwo dodają, spróbują dodać ten nowy program wyborczy, który zaprezentował C S, C D U C S U, to była taka awantura związana z tymi naszymi yy, wypędzonymi, prawda? To był, to była, to był dokument uchwalony na wybory europejskie. Teraz on został praktycznie biorąc przeniesiony na wybory wewnętrzne, na wybory krajowe. Dokładnie w takiej samej formie. Otóż nasza prasa, nasze media w ogóle skoncentrowały się wyłącznie, także te media nam przyjazne, wyłącznie, prawie wyłącznie albo wyłącznie nad tym problemem wypędzonych i prawa do powrotu do ojczyzny. Ważny problem dla nas, nie ukrywam, z naszego punktu widzenia, naszej racji stanu bardzo istotny, ale jednocześnie jakby zatarciu, niedostrzeżeniu uległ inny problem wynikający z tego dokumentu, który ma naprawdę, proszę Państwa, jest czymś, co przenosi politykę niemiecką, co prawda tej, jednego w tej chwili tylko znaczącego skrzydła tej polityki, jak jest chrześcijańska demokracja niemiecka, w inny obszar. To jest dokument, który formułuje jakby na nowo dwie rzeczy. Po pierwsze, formułę struktury, że tak powiem, zjednoczonej Europy, przyszłej, jednoczącej się Europy, i drugie, rolę państwa niemieckiego i, Niem- i w ogóle Niemców w tym obszarze. I nawiązanie tam są rzeczy, że tak powiem, z naszego punktu widzenia i przyjemne, i bardzo nieprzyjemne. Przyjemne jest to, że tam się wraca do cywilizacyjnych podstaw tego wspólnego obszaru. I bardzo wyraźnie jest powiedziane, to są podstawy chrześcijańskie. Budować wspólną Europę można tylko na wspólnych wartościach cywilizacyjnych, a jedną z podstawowych, niezbywalnych tych wartości jest chrześcijaństwo. I te zasady muszą być respektowane. I z tego wynika nie tylko charakter tego zjednoczenia, ale także jego zakres. To jest wyraźne powiedzenie, że takich, że tak powiem, dołączeń, jakie się tu planowało, że za chwilę będzie Turcja, a może będzie Tunezja i, i, i tam albo Azerbejdżan, że tego my, przeproszę panów, nie, proszę państwa, nie przewidujemy. Tego nie będzie, bo to jest inny obszar cywilizacyjny i jeżeli to ma być spójne i ma mieć perspektywę, to musi mieć twarde, że tak powiem, podstawy kulturowe i my je właśnie tak formułujemy. A formułujemy jeszcze, że tak powiem, w oparciu o głęboką analizę historyczną i w prostym nawiązaniu do Cesarstwa Narodu Niemieckiego. Do Świętego Cesarstwa Narodu Niemieckiego. To jest wprost w dokumencie powiedziane. Wprost w dokumencie powiedziane. Jeden z najstarszych narodów chrześcijańskich Europy, prawda, ten, który, na którym właściwie spoczywał ciężar jej jednoczenia w średniowieczu, który zapewniał, zapewnił Europie tą jej wielką późniejszą karierę, bo tam jest źródło późniejszych osiemnasto- i dziewiętnastowiecznych sukcesów Europy.